Obejmując urząd prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców Miasta Stołecznego Warszawy.
Szanowni Państwo, dostojni goście, stwierdzam, że pan Rafał Trzaskowski, prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, objął swój urząd.
Dzisiaj wielki dzień, zaprzysiężenie, no ale już po oficjalnych uroczystościach czas przyjść do ratusza i po prostu objąć swoje obowiązki i zająć się ciężką pracą. Dzisiaj będę rozmawiał z współpracownikami pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, no a później seria rozmów, żeby przygotować się jutro do zaprezentowania całego zespołu, z którym będę pracował przez najbliższe 5 lat.